Łódź Kaliszankom punktów nie przyniosła. Dwa pierwsze mecze nasze siatkarki rozegrały właśnie w tym mieście i oba spotkania przegrały, ale przed nami zdecydowanie ważniejsze starcie. Pierwszy mecz na własnym parkiecie. A od gry odpoczywają, chociaż nie wszyscy szczypiorniści. Skoro mamy krótką przerwę, będzie małe podsumowanie i typowanie tych, którzy będą próbowali wywalczyć dla siebie jak najwięcej. Agnieszka Walczak, dzień dobry, zapraszam na magazyn Kibica. Najpierw mistrz Polski, a kilka dni później Grot Budowlani Łódź. Na początek dla siatkarek Energi MKS Kalisz okazała się mało szczęśliwa i chociaż po dwóch meczach nie mamy punktów, to starcie z najlepszymi na początek sezonu jest niezłą rozgrzewką przed kolejnymi meczami.
Dla szkoleniowca MKS-u był to wyjątkowy mecz, bo jest łodzianinem, a z ekipą budowlanych pracował w sumie przez kilka sezonów. Stąd nie dziwi, że został miło powitany przez łódzkich kibiców. Na parkiecie nie było jednak sentymentów i to kaliszanki musiały przełknąć gorycz porażki.
Powiem szczerze, że jeszcze kurde blaszka na tej hali czy na Atlas Arenie nie wygrałem, prowadząc obcy zespół, także na pewno mam jakieś fatum nade mną ciąży, no ale postaram się może w playoffach rozbić ten bank pod tytułem Łódzka Arena, czy Atlas Arena, czy Arena Łódź. Postaram się wtedy, obyśmy grali z którąś z łódzkich drużyn.
Podobnie jak przed tygodniem w starciu z ŁKS-em, także i teraz drużynie z Kalisza nie wiodło się w końcówkach poszczególnych setów. W pierwszej partii wynik długo oscylował wokół remisu, ale w grze na przewagi lepsze były łodzianki 26-28. Bliźniaczy przebieg miała druga odsłona zakończona wygraną budowlanych do 25. Tak zacięty nie był jedynie trzeci set, w którym miejscowe szybko odskoczyły na 14-15, by ostatecznie zwyciężyć do 19.
Dwa przegrane mecze, no tak naprawdę na styku. Tutaj wyniki rozstrzygające w końcówkach poza tym trzecim setem do 19. No ale szkoda, dlatego że tak samo jak tydzień temu z ŁKS-em miałyśmy, że tak powiem, szansę po swojej stronie, prowadzenie w spotkaniu, no i nie udało nam się tego dowieść do końca.
MKS w drugim kolejnym meczu nie ugrał choćby seta, choć w łódzkiej Sportarenie niewiele odstawał od faworyzowanych przeciwniczek. Wyniki spotkań z ŁKS-em i budowlanymi nie odzwierciedlają w pełni przebiegu obu potyczek.
Brakło siatkarskiej umiejętności najnormalniej na świecie. My wiemy, nad czym pracować i idziemy do przodu. No, takie jest życie. Nie zawsze Nie zawsze jest tak, że się wygrywa takie końcówki. Tam reprezentantki kraju grają po drugiej stronie. My takich reprezentantek nie mamy w swoich szeregach, w związku z tym no, brakło najnormalniej doświadczenia siatkarskiego. Popatrzmy, kogo mamy. Niektóre dziewczyny uciągnęły swoje obowiązki, niektóre niestety nie. I to trzeba sobie jasno i czytelnie powiedzieć.
Najlepiej punktującą zawodniczką w kaliskich szeregach była w niedzielę Adela Helic, która zdobyła 15 oczek. Na siatce świetnie spisywała się Monika Ptak, która aż siedmiokrotnie blokowała ataki rywalek. Dobre momenty, szczególnie w pierwszym secie, miała też Hilary Harley Reynolds. Wszystko to okazało się jednak niewystarczające, aby wywalczyć premierowe punkty.
Myślę, że na pewno z biegiem czasu i w późniejszych meczach będzie to lepiej wyglądało, będziemy bardziej pewne siebie, bardziej zgrane, dlatego że no, tak to też już jest, że na początku tego sezonu bywa różnie, no i mam nadzieję, że tych błędów, że tak powiem, w końcówkach będziemy popełniać coraz mniej.
Po dwóch wyjazdach do Łodzi w poniedziałek 28 października kaliski zespół po raz pierwszy w tej kampanii zagra przed własną publicznością. Rywalem Energi MKS będzie E. Leclerc Radomka Radom. Początek tego spotkania zaplanowano na godzinę 17:30, a transmisję z Kalisza przeprowadzi stacja Polsat Sport. W drugiej kolejce fazy zasadniczej Ligi Siatkówki Kobiet najbardziej zażarte starcie rozegrano w Legionowie. Gospodynie walczyły o punkty i wygrały dwa sety, ale trzy oddały zespołowi grupy Azoty Chemik Police. Walkę podjęły też siatkarki Leclerca Radomki Radom, które ukradły jednego seta ŁKS-owi Commercecon Łódź. W pozostałych spotkaniach wynik to 3-0. W sumie rozegrano 21 setów, 3 razy wygrywały gospodynie i 3 razy zespoły przyjezdne. Pierwsze miejsce w tabeli należy do Developres Skyres Rzeszów. Zestawienie zamyka zespół z Kalisza.
Wracamy do areny po dwóch wyjazdowych meczach. Czas na pierwszy na swoim boisku. W poniedziałek do Kalisza przyjedzie Leclerc Radomka Radom.
Czekaliśmy, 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 myśleliśmy, że będziemy w lepszych nastrojach. Niestety no nie wyszło tak, jakbyśmy chcieli. Walczyliśmy, walczyliśmy, walczyliśmy. Nie przywieźliśmy żadnych punktów z Łodzi, ale obiecujemy na pewno, że będziemy mega, mega, mega zacięcie walczyć w poniedziałek i liczymy na Was, że ta hala Arena Kalisz będzie zapełniona do ostatniego miejsca, że nas wesprzecie po to, żebyśmy się przełamali, żebyśmy poszli do przodu, żebyśmy wygrali mecz z Radomkiem. Serdecznie zapraszamy wszystkich. Przyjdźcie, na pewno warto, będziemy grali w siatkówkę.
Wszystkich sympatyków kaliskiej siatkówki zapraszamy w poniedziałek o godzinie 17 do areny. Bądźcie z nami, wspierajcie nas. Liczymy na Was.
Radomka zajmuje 10. miejsce w zestawieniu Ligi Siatkówki Kobiet, ale ostatni mecz z mistrzyniami Polski pokazał, że mają w sobie wystarczająco dużo energii, by podjąć walkę z każdym zespołem. Dlatego w poniedziałek naszym siatkarkom będzie potrzebny doping. A siatkarkom Energi MKS Kalisz kibicują miłośnicy kaliskiej siatkówki Calisia.
Kilka słów o miłośnikach kaliskiej siatkówki Calisia. Trzeba rozpocząć od tego, że mamy tutaj fajną rodzinną atmosferę. Dlaczego? Bo początki kibicowania żeńskiej siatkówce w Kaliszu sięgają już roku 1989. A co za tym idzie, początki Calisii, która później zmieniła się w Augusto. No i największe sukcesy. Później Winiary, Grześki Bakaland. I to było zawsze związane z wielkim, głośnym dopingiem kaliskiej publiczności. Trzeba tu zaznaczyć również to, że już w 1996 roku nasi kibice stworzyli stowarzyszenie, które było pierwszym kibicowskim stowarzyszeniem w Polsce. Lata sukcesów i radości niestety zakończyły się w 2009 roku po upadku Calisii. Również nasze stowarzyszenie kibiców chyliło się ku upadkowi, zostało rozwiązane, ale zaznaczyć tu trzeba, że kibice nie poprzestali wspierać żeńskiej siatkówki w Kaliszu. Kibicowaliśmy, jeździliśmy na wyjazdy zarówno w kadetce, jak i w młodziczce, kibicowaliśmy juniorkom i tak stopniowo zaczęło powstawać, reaktywować się stowarzyszenie, ponieważ znowu powstała sekcja seniorska klubu, no i nasi koledzy zaczęli się schodzić. Zaczęliśmy od trzeciej ligi siatkówki. Nasze wyjazdy do Częstochowy czy do Słupcy zrobiły olbrzymie wrażenie zarówno na naszych dziewczynach, jak i lokalnej publiczności, że potrafiliśmy się zorganizować. Nasze doświadczenie, jak widzicie, jest dosyć duże, stąd od poprzedniego roku reaktywowaliśmy stowarzyszenie, w którym chcieliśmy nawiązać do oczywiście pięknej historii Calisii, stąd nazwa Miłośnicy Kaliskiej Siatkówki, MKS, i do tego dodatek Calisia, no bo zostaliśmy wychowani przez Calisję, ale MKS-owi całym sercem jesteśmy oddani. Zapraszamy na media społecznościowe Miłośnicy Kaliskiej Siatkówki zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku oraz serdecznie zapraszamy na mecze tutaj, na ten sektor. Wszystkie domowe, na pewno znajdą się dla Was miejsca, na pewno zostaniecie ciepło przez starych członków stowarzyszenia przywitani. Cóż mogę powiedzieć? Zapraszamy serdecznie, miłośnicy kaliskiej siatkówki Calisia.
Pierwszym zwycięstwem może cieszyć się drugi zespół Energi MKS Kalisz. W sobotnim meczu trzeciej grupy drugiej Ligi Kobiet nasze siatkarki pokonały na wyjeździe MKS Polonię Świdnica, która wygrała jednego seta, ale trzy należały do kaliszanek. Obecnie zespół z Nadprosny znajduje się na szóstym miejscu.
8 serii PGNiG Superligi za nami, czas na krótką przerwę i małe podsumowanie. Kto dał z siebie wszystko, kto ma chrapkę na podium. Pokonać mistrza Polski nie jest łatwo, ale skoro udaje ograć się zespół z Kielc, to można też myśleć o odbiciu mu tytułu.
Każdy zespół może sprawić niespodziankę. To jest tylko sport, tak? I tutaj nie ma, że Płock, czy Kielce, czy Puławy i tak dalej. Ale generalnie no, mi się wydaje, że te dwa zespoły będą chciały tak najbardziej zaszkodzić. To są właśnie Puławy i Zabrze, ale jak pokazuje czasami sezon, w zeszłym na przykład sezonie poprzednim Opole się włączyło i zajęło trzecie miejsce, brązowy medal. Także tutaj każdy gdzieś tam puka z tych zespołów, no nie? Do tej dwójki. Oczywiście przeskoczyć nie jest tak łatwo, bo to są już naprawdę zespoły, które grają w Lidze Mistrzów, mają już ogranie, zawodnicy i tak dalej też są ograni, są przygotowani do różnego scenariuszu w trakcie meczu i tutaj no, nie pękają tak jak powiedzmy inne zespoły, że dostaną 2-3 gole mniej, bramki i automatycznie zespół pęka czasami. Tutaj nie, oni cały czas pracują, bo oni wiedzą, no bo mówię, no w Lidze Mistrzów grać też jest różnie. Nie jest tak, że od 0 do 60 minuty ktoś prowadzi i wygrywa, nie. Ten mecz się różnie układa, dwoma do przodu, trzema do tyłu, remis i tak dalej. Cały czas trzeba walczyć, no nie?
Przerwa w rozgrywkach PGNiG Superligi spowodowana jest m.in. turniejem w Argentynie, gdzie pojechała polska reprezentacja piłki ręcznej. A wśród wybranych przez Patryka Rąbla, trenera reprezentacji szesnastce, są też grający w barwach naszego klubu Marek Szpera i Maciej Plitowski.
Kadrowicze spędzili ostatnie dni w Pruszkowie, gdzie pod okiem selekcjonera Patryka Rombla trenowało 23 graczy. Z tego grona szkoleniowiec wybrał 16 zawodników, których zabrał ze sobą do Argentyny. W ścisłej szesnastce nie mogło zabraknąć miejsca dla rozgrywających MKS-u. Maciej Pilitowski i Marek Szpera wraz z polską kadrą są już w San Juan. W hali Estadio Aldo Cantoni w środę zagrali z Hiszpanią. Kolejne mecze z piątku na sobotę z Argentyną i z soboty na niedzielę z Rosją. Wszystkie spotkania transmituje TVP Sport.
Trzymamy kciuki za naszą reprezentację, a za kaliskich szczypiornistów na każdym meczu kciuki trzymają kibice i każdy z nich ma swojego ulubionego piłkarza, a wtedy marzeniem jest na przykład koszulka z nazwiskiem idola.
Michał Drej, czy dasz mi swoją koszulkę? Kartkę z takim napisem po ostatnim meczu Energii MKS Kalisz z Orlen Wisłą Płock dzierżył w dłoniach Jasiek. Kilka dni później marzenie chłopca się spełniło. Nie tylko dostał koszulkę, ale też miał możliwość spotkania się ze swoim ulubionym piłkarzem, a dowodem jest zdjęcie przesłane do naszej redakcji. Mecz Energii MKS Kalisz z Orlen Wisłą Płock był najliczniej oklaskiwanym starciem ósmej serii PGNiG Superligi. Mecz obejrzało 1700 kibiców Szczypiorniaka i w ten sposób kaliszanie kolejny raz zawyżyli średnią. Kibice z Kalisza od wejścia MKS-u do Superligi są najliczniejszą grupą dopingującą swoją drużynę na żywo. W sezonie 2017-18 mecze Energii MKS Kalisz przyciągnęły na trybuny ponad 43 tysiące osób. Rekord frekwencji padł podczas spotkania naszej drużyny z PGE Vive Kielce, które obejrzało 2888 widzów. Podobnie było w minionym sezonie, wtedy średnia frekwencja na meczach w arenie wyniosła 2,5 tysiąca osób, a na przykład beniaminek ubiegłego sezonu Spójnia Gdynia miał średnio 279 osób na mecz. Mikołaj Krekora skończył 31 lat, bramkarz Energii MKS Kalisz, urodził się 23 października 1988 roku. Z klubem związał się w połowie 2012, później przeniósł się do KPR Legionowo i MKS-u Wieluń, by w tym sezonie ponownie stanąć w kaliskiej bramce. Zmarł Piotr Szymański, nauczyciel, dziennikarz i działacz sportowy. W latach 2012-2017 prezes MKS Kalisz. Piotr Szymański zmarł nagle, miał 58 lat.
I na tym koniec, kolejny magazyn Kibica za tydzień, a w poniedziałek widzimy się w arenie. Pierwszy mecz tego sezonu kaliskich siatkarek na własnym parkiecie o godzinie 17.